Już jutro kolejna abolicja mandatowa w Straży Miejskiej w Tarnowie. Każdy, kto posiada sprawy niezakończone mandatem karnym i nie toczy się wobec niego postępowanie w sądzie, będzie mógł wybrać jedno wykroczenie, za które otrzyma jedynie pouczenie. Wystarczy tylko przyjść i przedstawić sprawę, która ma być sfinalizowana.
Najważniejsze, żeby u nas pojawić się między godziną 7 a 19, czyli przez 12 godzin w dniu jutrzejszym strażnicy miejscy będą przyjmować strony, będą rozmawiać z wszystkimi tymi, których sprawy nie są zakończone postępowaniem mandatowym bądź nie ma jeszcze skierowanego wniosku do sądu, ale całość dokumentacji już jest zgromadzona po to, aby trafiła do sądu. I jeżeli osoba przyjdzie, to jedną sprawę może zakończyć pouczeniem. Nie będziemy w tym dniu karać, czyli warto się rozliczyć ze swoich niezamkniętych spraw, bo takie sprawy wiem, że osoby mają, czekają, zastanawiają się, co z tym zrobić, a później się okazuje, że z mandatu 100 zł teraz sprawa trafia do sądu i nagle robi się 500 zł, więc warto w tym dniu przyjść do nas i sprawę sobie zamknąć pouczeniem.
Nie oznacza to jednak, że można czuć się w tym dniu bezkarnie.
To też nie jest tak, że jesteśmy bezkarni. No oczywiście będą na pewno takie sytuacje, w których strażnik miejski nie będzie miał wyjścia i będzie musiał karać, ale to będą, podejrzewam, że naprawdę bardzo wyjątkowe sytuacje. Jutro taki dzień szczególny dla mieszkańców, kiedy strażnicy miejscy mają łagodnie podchodzić generalnie do mieszkańców i do naszych gości i nie karać, a również te sprawy, tak jak wcześniej powiedziałem, które są niezakończone, a się toczą, zakończyć pouczeniem.
To nie pierwsza abolicja mandatowa w Tarnowie. Wcześniejsze cieszyły się sporą popularnością.
Z każdym takim wydarzeniem tych osób jest więcej. Pierwszy raz mieliśmy okazję spotkać się z 40 osobami, ale już ta ostatnia, trzecia abolicja to było około 70 osób, więc tak naprawdę widać spore zainteresowanie tym programem i osoby z dużym uśmiechem na twarzy przychodzą do nas i korzystają z tego rozwiązania.
Abolicja mandatowa to akcja związana ze świętem Straży Miejskiej, które obchodzone było 29 sierpnia. Tarnowska policja podsumowuje już kończące się wakacje. Jak się okazuje, były one stosunkowo bardzo spokojne. Nie brakowało oczywiście niebezpiecznych zdarzeń, ale tegoroczne wakacje były względem poprzednich kilku lat zdecydowanie najspokojniejsze.
Podsumowując wakacje w naszym regionie tarnowskim, na szczęście tarnowscy policjanci nie odnotowali żadnych zdarzeń nad wodą. Nie odnotowaliśmy żadnych utonięć i tutaj udało się, że te wakacje bezpiecznie zakończyliśmy. Nie do końca było pewnie tak, jakbyśmy sobie życzyli. Zdarzały się sytuacje, w których niestety cierpiały nasze najmłodsze pociechy. Najtragiczniejszym takim zdarzeniem w te wakacje to oczywiście śmierć młodego człowieka, który poruszał się rowerkiem w miejscowości Gromnik. Tutaj z niewyjaśnionych przyczyn wjechał po prostu pod samochód ciężarowy i w wyniku tego zdarzenia poniósł śmierć na miejscu.
To jest takie jedno z najbardziej najtragiczniejszych zdarzeń, które odnotowaliśmy w regionie tarnowskim. 23 lipca w miejscowości Pleśna. Młody człowiek wsiadł na motorower, poruszał się po drodze publicznej i niestety najechał na przebiegającego przez jezdnię psa. W wyniku tego zdarzenia przewrócił się i doznał licznych obrażeń. Pamiętajmy, że jesteśmy odpowiedzialni zarówno za swoje dzieci, które mamy pod opieką, jak i również za pociechy w postaci zwierząt, które niestety mamy na swoim podwórku, również za nie ponosimy odpowiedzialność.
Na drogach również zdarzały się niebezpieczne sytuacje, znów jednak tegoroczne statystyki są lepsze od tych z lat ubiegłych.
Odnotowaliśmy w ruchu drogowym w sumie 40 wypadków, z czego niestety było 3 osoby śmiertelne oraz 48 osób było rannych. W tej statystyce niestety w czterech wypadkach uczestniczyło nieletnich, jeden poniósł śmierć na miejscu oraz 3 nieletnich było rannych. Apelujemy jeszcze raz jako policjanci o rozwagę, przede wszystkim o zwracanie uwagi na to, co się wokół nas dzieje i stosujmy się do zasady przede wszystkim ograniczonego zaufania.
W tych wypadkach uczestniczyło 25 niechronionych uczestników ruchu, czyli 5 motocyklistów, 10 pieszych, 7 rowerzystów i 3 motorowerzystów. Jeszcze do niedzieli 4 września korzystać będzie można z basenu letniego przy Alei Tarnowskich na Górze Świętego Marcina. W tym roku wyjątkowo sezon najbardziej popularnego basenu letniego w mieście nie zakończy się wraz z końcem wakacji. To efekt sprzyjających warunków atmosferycznych. Jednocześnie basen przy ulicy Piłsudskiego w Tarnowie ponownie zostanie otwarty 8 września. Przypomnijmy, że obecnie trwa tam przerwa technologiczna. Właśnie dziś o północy kończy się okienko transferowe w piłkarskiej Ekstraklasie. Bruk-Bet Termalica już na pewno wzmocni się o lewego obrońcę, za którego zapłaciła 1 000 000 euro. Mowa o Brazylijczyku Guilherme, który w poprzednim sezonie występował w drużynie mistrza Rumunii Stiele Bukareszt. Nowy piłkarz Termaliki nieźle radzi sobie również w ofensywie. W 117 meczach rozegranych na szczeblu Ekstraklasy rumuńskiej zaliczył 16 asyst. Na swoim koncie ma również występy w Lidze Europy i drugiej Bundeslidze. Podczas ostatniego meczu Czesław Michniewicz nie mógł jeszcze skorzystać z usług 26-latka, ponieważ klub czekał na certyfikat piłkarza.
Jest z nami już od dłuższego czasu, trenuje, a mimo wszystko ten certyfikat nie dotarł. Mam nadzieję, że na mecz z Legią dojdzie Misak, dojdzie chociażby Guilherme i ta rywalizacja o miejsce w składzie będzie ciut większa.
W najbliższym meczu z Legią należy się już spodziewać, że Guilherme wystąpi w podstawowym składzie. Nie będzie to jednak najprawdopodobniej ostatni piłkarz w drużynie Słoni. Testowani Sejbu Keita i Mateusz Baszak dostali pozytywną ocenę od trenera Czesława Michniewicza. Najprawdopodobniej również dołączą do drużyny. To jednak bardziej inwestycja w przyszłość niż wzmocnienie pierwszego składu.
Brat Keity, który występował do niedawna w Lechu Poznań, Jest to zawodnik z norweskim paszportem pochodzenia gambijskiego. Jest też Mateusz Baszak, chłopak z Kowar, wyróżniający się 18-latek, zresztą Keita podobnie też ma 18 lat. Rozglądamy się za zawodnikami młodymi, obiecującymi, z dużym potencjałem. Na pewno nie są to zawodnicy do pierwszego składu, są to zawodnicy, którzy powinni się dopiero uczyć dorosłej piłki, seniorskiej piłki, ale na pewno potencjał mają i takich chłopaków szukamy.
Bruk-Bet Termalica walczy również o transfer Romana Gergela z Górnika Zabrze. W tym sezonie pierwszej ligi słowacki pomocnik wystąpił w 6 meczach, strzelił 3 bramki i zanotował 2 asysty. W poprzednim sezonie Ekstraklasy w 36 meczach 10 razy trafił do siatki rywali, a 5 razy asystował przy bramkach kolegów.